Oczywiście można, może zaraz podnieść się głos, głos z sali, że każdy z nas jest producentem, jeżeli cokolwiek nagrywa, na przykład w tej chwili y, produkowany jest jakiś, jakiś utwór audiowizualny z, ze mną w roli głównej. E, owszem, y, tak, być może każdy może, może się uznać za producenta, niemniej jednak ja mówię o tych y, wytworach y, jakby produkcji, które są w praktyce rzeczywiście wykorzystywane przez innych. E,
To będzie wykorzystywane w praktyce.
dobrze, tak, ale no, powiedzmy nie jest to zbyt szeroki, szero, szerokie wykorzystanie. To jest dla nas...
A, a kiedy zaczyna się szeroki? Znaczy, gdzie jest ta granica?
Jest tak, że w przypadku takiego wykorzystania jak w tym, w tym, w tym, w tej, w tej sytuacji, w przypadku tego nagrania, ja nie mam nic przeciwko temu, żeby, żeby udzielać za darmo licencji. Natomiast gdyby ktoś miał zamiar na tym zarabiać pieniądze, no to oczywiście chciałbym mieć w tym jakiś udział.
Ale to ja jestem producentem.
Okej. Ja mówię teraz o swoim artystycznym wykonaniu. E,
Jeśli można, taka, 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 taka krótka uwaga, bo pan powiedział najpierw, że pan reprezentuje tylko tych, którzy e, chcą zarabiać, a potem pan powiedział, że e, tych, którzy, ci, którzy pan, ci, których pan reprezentuje, to zawsze chcą pieniądze. To jest taki trochę paragraf dwadzieścia dwa, bo ja osobiście byłem świadkiem, że zgłosił się do pana producent wideogramu i pan powiedział, że pan go nie może reprezentować, bo on e, nie zarabia. E, ale o, o pana Piotra Waglowskiego, który siedzi obok.
o kogo panu chodzi? Znaczy, jeśli, jeśli, jeśli stwierdzę jakiekolwiek wykorzystanie wideogramu pana Piotra Waglowskiego u kogokolwiek, kto mi płaci, to z dziką rozkoszą wypłacę mu pełne pieniądze i jeszcze dodam do tego uścisk dłoni prezesa.